Po to właśnie używa się takiego sprzętu. <laughs> Ależ to przepięknie wygląda, pełna parabola. O, tylko nie spadnij, tylko nie spadnij. Zobaczcie, szczytówka prawie w wodzie. To może być największa ryba. Tak jest, tak jest, piękny okoń. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku F W A. Witam Was serdecznie, troszeczkę ciszej niż zazwyczaj, dlatego że jest dosyć wcześnie rano, kręcą się tutaj jacyś wędkarze, nie bardzo chcę im e, przeszkadzać i dosyć wcześnie rano to może trochę przesada, bo dla nas wędkarzy przecież poranki to zazwyczaj druga, trzecia w nocy, a dzisiaj już jest e, po siódmej, natomiast tak jak wiecie, ja dopiero robię to prawo jazdy, dopiero będę mógł bywać nad wodą tak wcześnie rano, jakbym sobie tego e, życzył. Natomiast dzisiaj to absolutnie żaden problem, dlatego że dzisiaj uderzamy w ryby, które żerują fantastycznie właśnie w środku dnia i do tego na taki sprzęt, że może być dzisiaj zabawa życia. Uderzamy oczywiście we wzdręgi i w okonie na super ultra light. Mam dwa nowe kije o łącznym C W do pięciu i pół grama, o łącznym C W do pięciu i pół grama, także nie mam pojęcia, jak to dzisiaj będzie wyglądało. Nawet średnie ryby powinny wyginać te wędki w pół i mam nadzieję, że tak będzie. Mam nadzieję, że tych ryb będzie dużo, że w taką fantastyczną pogodę będę miał rewelacyjną zabawę ze średnimi rybami, okoniami i wzdręgami. Jak będzie, nie mam zielonego pojęcia, ale jestem podekscytowany niesamowicie, także nie przedłużam. Widzimy się na pierwszej miejscówce. To pływam właśnie do pierwszej miejscówki, niekoniecznie najlepszej i tak jak wspominałem, to jeszcze nie jest to najlepsza pora, ale chociażby z racji tego, że nie znam tych kijków, to chętnie tutaj porzucam, zanim ten najlepszy okres się zacznie, zanim popłynę w to najlepsze miejsce, żeby troszkę się rozgrzać, żeby trochę poznać tą wędeczkę. To jest S G dwa, drugi kij, który mam dzisiaj ze sobą, to również S G dwa, ten od zera do dwóch gramów, ten drugi kijek od jednego do trzech i pół grama, także naprawdę super, super lekko. Jestem dosyć dobrze przygotowany, mam masę imitacji wszelkiego rodzaju larw, mikro, mikro riperki, mikro twisterki, ale zacznę sobie od malutkiej obrotóweczki, to jest Rotex jeden, bo po pierwsze uważam, że taka obrotóweczka przy tak zielonej wodzie powinna być super skuteczna, a po drugie, no to co tutaj widzicie na kotwiczce, ten maleńki chwościk, to czasami sprawia, że te wzdręgi po prostu wariują, a nie ukrywam, że dzisiaj poza okoniami właśnie trochę wzdręg spróbowałbym chętnie połowić. Pierwsze rzuty, ależ to leci, ależ to leci. <laughs> I kijek się fajnie ładuje i do tego plecionka zero trzydzieści pięć, także super cieniutka. No i tutaj trzeba będzie uważać i z tym kijem, i z tą plecionką. Nie ma żadnego podnoszenia trochę większych ryb gdzieś tam nad powierzchnię wody. Po to mam maleńki podbieraczek, także tam nie chichrajcie się z Ace'a, że podbiera podbierakiem w okonia dwadzieścia pięć centymetrów, czy wzdręgę dwudziestkę. Przy takim sprzęcie trzeba już naprawdę uważać. No i też trzeba będzie uważać podczas holu. Z jednej strony próbować, żeby ta ryba nie zaparkowała w zielsku, ale z drugiej strony, no przy większym okazie, przy tak delikatnym sprzęcie, no nie oszukujmy się, nie będziemy mieli za wiele do powiedzenia, no ale na tym to właśnie polega, na tej frajdzie piekielnej przy tak delikatnym sprzęcie, no i przy takiej mm, pogodzie. Nie bójcie się, będą jeszcze odcinki z polowania na większe ryby, takie jakie były w maju, ale teraz skupiamy się po prostu na maksymalnej frajdzie. Nie potrzebuję dzisiaj kolosów, wystarczą rybki takie, jakie łowiłem ostatnio, okonie do trzydziestu centymetrów, wzdręgi podobnej wielkości i frajda powinna być po prostu kosmiczna. Nie przedłużam, spróbuję trochę zapoznać się z tym kijkiem, spróbuję zobaczyć, jak on się zachowuje w różnych op, warunkach. No i spróbujemy coś złowić, a gdzieś tam za dwie godzinki popłyniemy sobie w to najlepsze miejsce i tam powinna być już zabawa rewelacyjna. Natomiast tak jak mówiłem, to jest wędkarstwo, może być zupełnie, zupełnie na odwrót. Nie jesteśmy w stanie nic na sto procent przewidzieć. O, już tutaj uklejeczki jest, widzę jakieś pojedyncze słupy roślinności. Jak się uda poprowadzić między nią, no szybciutko powinno być branie. Ależ było uderzenie jest, nie? Pięknie puknął. Albo okonek, albo wzdrążka właśnie. W takim zielsku powinno być i to, i to. Tylko żeby nie zaczepić, żeby nie ściągnąć zaraz jakiejś kępy. I może być zabawa, jest ryba. Oj, malutki, malutki. Bardzo malutki okonek. Uciekaj. Jest! Jest lepsza rybka trochę, zobaczcie. Zobaczcie, jak ten kijek teraz się będzie zachowywał. Raczej nie jest to bardzo duży okoń, ale nie, fajna ryba. Naprawdę fajna rybka. I kijek wygięty w pół. Oh. <laughs> Pięknie, naprawdę fajny okonek. Naprawdę fajny okonek. Oj, zobaczcie, jak w łatwy sposób, no już takiego nie powinienem podnosić na rzucę. Jak w łatwy sposób z takiego dwudziestaka piątaka zrobić sobie niesamowitą frajdę. Hop.
Wystarczy bardzo delikatny kijeczek i można się z takimi rybami wybawić niesamowicie. I tutaj mimo tego, że okoń naprawdę średniej wielkości, to tak jak mówiłem na początku, no nie powinienem go już podnosić na żyłce. Kijek oczywiście by wytrzymał, ale tutaj mimo dosyć dużej wytrzymałości plecionki, mimo dosyć dużej wytrzymałości fluorokarbonu, to nigdy do końca nie wiemy, jak ten węzeł się zachowa, kiedy nagle ta ryba gdzieś tam szarpnie. No nie chcielibyśmy i dla dobra ryby, i dla nas, żeby to strzeliło gdzieś tam w powietrzu, żeby ryba została z obrotówką w pysku. Także może to śmiesznie wygląda, ale no, takie okonki już powinienem podbierać podbierakiem albo chociaż schylić się i podebrać go ręką. Także absolutnie moja wina, bije się tutaj w pierś. Nie, nie za mocno, bo mam kamerę na klatce piersiowej i jest następna fajna rybka, jest następna fajna ryba. Nie, ten trochę mniejszy, ale początek miał niezły, naprawdę, naprawdę niezły. W każdym razie ja biję się w pierś. No, tego mogę podnieść. Wy naprawdę uważajcie na swoje bardzo delikatne wędziska, szczególnie kiedy używacie super cienkiej plecionki i cieniutkiego fluorokarbonu. Ale teraz dość gadania, spróbujemy wykorzystać to, że kręci się tutaj naprawdę masa drobnej uklejeczki i te okonie ewidentnie tutaj stoją. Jest! Początek znów trochę lepszy, ale ryba malutka. Hopa. I do wody. Te większe do podbieraka na razie, do przechowalnika. Te mniejsze, niewymiarowe, wszystkie od razu do wody. O, natychmiast branie, tylko obrotówka ruszyła z dna i przyzwoita rybka będzie. Będzie całkiem spoko okonek. Teraz nie walczy, płynie w moją stronę, mimo to kijek wygięty dosyć mocno i zaczyna się zabawa. Już widzę rybę, nie jest za duży, ale chodzi naprawdę, naprawdę fajnie. Opa. Wymiarowy do podbieraka. Hop. Siedzi i to ładny. Uuu, ten jest fajny. Ten jest fajny. Zobaczcie, wędka w pół. Ależ bije głową, ależ chodzi. Ależ chodzi. <laughs> Po to właśnie używa się takiego sprzętu. <laughs> Piękny okoń. Tego już podbiorę, a przynajmniej spróbuję. Hopa. Chodź, jest! Maleńka obrotóweczka przy pysku i naprawdę przyzwoity okoń. Taki już by powalczył i na normalnej okoniówce, a na tej po prostu kosmiczna frajda. Coś pięknego. Hopa. Dostaję od Was całą masę pytań odnośnie tak delikatnego łowienia i zazwyczaj staram się Wam odpowiadać mocno prywatnie, mocno indywidualnie, żeby to Wam konkretnie ta moja odpowiedź mocno pomogła. Natomiast jest kilka takich ogólnych pytań, na które odpowiemy sobie tu i teraz. I pierwsze z pytań, które pojawia się najczęściej, to jest pytanko o to, o ile jestem w stanie bezpiecznie przekroczyć C W danego wędziska. I tutaj wszystko zależy od Waszego kijka. Są takie modele, gdzie absolutnie pod żadnym pozorem tego C W nie możecie przekraczać. Są takie kijki, gdzie nawet kilkukrotnie możecie je przekroczyć. Tutaj przy tych S G dwa myślę, że ten zapasik jest całkiem niezły. Natomiast jeżeli wy od samego początku myślicie, że to C W będziecie regularnie przekraczać, to po prostu kupcie mocniejszą wędkę. Po co brać tak delikatny kijek od zera do dwóch gramów i potem sercem w gardle to C W przekraczać, skoro można kupić troszkę mocniejszy ten kijek i w spokoju sobie powędkować. I drugie pytanko również w charakterze wytrzymałości tych kijków. Pytacie, czy z jakimś większym przyłowem takim kijem sobie poradzicie. Mnóstwo rzeczy wpływa na to, czy taki hol zakończy się sukcesem, czy totalną porażką. To, ile macie miejsca, to jak silna jest dana ryba, to jaką macie plecionkę, jak dobrze ustawiony hamulec, to jakie macie doświadczenie, to jak dobrze zawiązaliście wszystkie węzły. Jeżeli zrobicie wszystko poprawnie, to ta wędka w zasadzie nie ma prawa się połamać nawet pod ogromną, ogromną rybą. Natomiast wystarczy lekki błąd i rzeczywiście możemy się albo pożegnać z kijkiem, albo z rybą, która niestety odpłynie z naszą przynętą w pysku. Tego nie chcemy i raczej starajmy się takich sytuacji unikać. Oczywiście nie mamy większego wpływu na to, jaka ryba uderzy w naszą przynętę, ale absolutnie nie powinniście myśleć pod takim kątem, że ach, kupię sobie taką super delikatną wędeczkę, potem będzie frajda ze szczupakiem siedemdziesiąt pięć centymetrów, trzydzieści minut holu.
Absolutna e, tragedia. Nie powinniście tak robić, nie powinniście e, myśleć w ten sposób. Chcecie łapać większe ryby, od tego jest zupełnie, zupełnie inny sprzęt. I trzecie pytanie zazwyczaj jest o to, jak dana wędka zachowuje się właśnie pod trochę większą rybą, jak się wygina, czy lepsza jest pełna parabola, czy super szybki kijeczek gdzieś tam tylko z lekko drgającą szczytówką. Absolutnie przy tak delikatnym łowieniu powinna być to pełna parabola, wtedy kijek pracuje najlepiej, najszybciej męczy tą rybę i najbezpieczniej jesteśmy w stanie wyholować trochę większą tą rybkę. I zaraz Wam pokażę to, jak te kije zachowują się przy mocnym obciążeniu, a potem już lecimy na kolejną miejscówkę i mam nadzieję, że bawimy się z naprawdę fajnymi rybami dalej. I to jest ten kijek delikatniejszy od zera do dwóch gramów i spójrzcie na to. <laughs> Ależ to przepięknie wygląda, pełna parabola. Czuć tutaj fajny zapas mocy, także nie celujcie takim kijkiem w grube ryby, ale jak się trafi, to myślę, że można by powalczyć. Dobrze ustawiony hamulec, dobre węzły i można śmiało podziałać. <laughs> Ależ to wygląda. I to już model ten troszeczkę mocniejszy, od jednego do trzech i pół grama i spójrzcie na to, również przepiękne ugięcie. Czuć rzeczywiście, że jest to odrobinę mocniejsza wędka, ale nawet przy malutkich rybkach to będzie również genialna frajda. Jeżeli dopiero zaczynacie, jeżeli nie wiecie do końca, jak wygląda wasza woda, ile tam jest zaczepów, ile jest miejsc, gdzie potencjalnie te fajniejsze ryby mogą wam się schować podczas holu, wybierzcie ten kijek do trzech i pół grama. Jeżeli wiecie, jak wygląda wasza woda, wtedy łapcie tego jeszcze delikatniejszego i bawcie się tak jak ja. Tą łąkę myślę, że kojarzycie już wszyscy z poprzednich odcinków, także za wiele tutaj do powiedzenia nie mam. Po prostu tą płytszą część obłowimy sobie delikatniejszym kijkiem i obrotówką, a wszystkie spady jakąś gumką i tym odrobinę mocniejszym kijem. Jak macie jakieś pytanka odnośnie super lekkiego łowienia, piszcie śmiało w komentarzach. Ja już chyba za wiele do powiedzenia podczas tego odcinka nie mam. Okłamał Ace swoich widzów. <laughs> Postaram się po prostu skupić na frajdzie, na łowieniu, bo na tej łące naprawdę mogą być fajne rybki i piękne wzdręgi i bardzo fajne okonie, także niech ten kijek wygina się jak najmocniej, jak najczęściej, a ja postaram się naprawdę już za wiele nie gadać. O, jest, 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 jest! Przy samej łódce rybka, o której tyle wam dzisiaj mówiłem. Nie za duża, ale spójrzcie na te kolorki. Przepiękna złota wzdręga na niewielką obrotóweczkę fluo. Pyk. Uciekaj. Hop.
Siedzi. Ale okonek? <laughs> Nie. Nie tylko wzdręgi, ale również płoteczki potrafią bić w takie przynęty. Jest to znacznie rzadszy widok niż wzdręga, ale płoteczki również się zdarzają. <laughs> Wariatka. Szkoda, że to słońce zaszło. Pojawiły się jakieś takie dziwne chmury. Może trzeba było tutaj przypłynąć jednak od samego początku. Bo poranek, tak jak widzieliście, był absolutnie przepiękny. Żart. Prawdę mówiąc, myślałem już o końcu dzisiejszego łowienia, ale że wyszło przepiękne słoneczko za tych paskudnych chmur, no to chyba jeszcze chwilę zostanę i spróbuję ochrzcić również ten mocniejszy kijek. Przyłożyłem właśnie na niego obrotówkę i spróbujemy również na niego dzisiaj coś złowić. Nie spodziewam się absolutnie, że teraz nagle wjadą tutaj wielkie okonie, bo ta pogoda ma się zmienić jeszcze dzisiaj trzydzieści razy, a po południu mają być straszne burze. I to ewidentnie wpłynęło dzisiaj na brania, no ale chciałbym chociaż coś na niego złowić, chociaż kilka rybek, żeby zobaczyć, jak on zachowuje się pod rybami i siedzi w pierwszym rzucie okonek. Oj, to chyba taki nawet wymiarowy. Uuu, uuu. Zaparkował, zaparkował w zielsku. Aj, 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 wychodź, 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 wychodź. Idzie, idzie, jest. <laughs> Chciałem właśnie zobaczyć, jak ten kijek będzie zachowywał się. A, całkiem przyzwoity. Pod rybą. Hopa. Żeby wiedzieć na przyszłość, który z tych kijów nad wodę zabierać, w jakich warunkach. I tutaj oczywiście jakiejś przepaści nie będzie, no bo to jest tylko półtorej grama różnicy w C W, no ale jednak... O, to tym razem zielsko, ale jednak chciałem go również ochrzcić, chciałem zobaczyć, jak on zachowuje się pod rybą. Udało się. No i tak jak mówię, skoro wyszło to słoneczko, to jeszcze troszkę zostanę, chociaż kilka ryb jeszcze spróbuję złowić na ten nieco mocniejszy model i wtedy śmiało będę mógł uznać dzień za udany. Jest kolejna ryba, no ale na temat rozmiaru tego okonia nie będę nic mówił. Opa.
Siedzi i to ładna ryba. Uuu. Uuu. To będzie naprawdę ładna ryba. O, tylko nie spadnij, tylko nie spadnij. Zobaczcie, szczytówka prawie w wodzie. On już jest chyba w zielsku, ale mimo wszystko to będzie duża ryba. To będzie duża ryba. O, zobaczcie, jak chodzi. Zobaczcie, jak ten kijek się wygina. Uff, tak jest. Tak jest. Bardzo ładny okoń. Przepiękne rybsko. Tylko wyszło słonko i jest piękny garbus. Tak jest, tak jest. Zobaczcie, jak ta obrotóweczka wygląda przy jego pysku. Piękny okoń. Naprawdę fajny. Lekko tylko w kącik zapięty, ale mocna kotwica, także trzyma idealnie. I tego sobie na szybko zmierzymy. Ale myślę, że pod trzydzieści. Naprawdę fajny, gruby, dwudziestodziewięciocentymetrowy okoń. I to na taką wędeczkę. Oczywiście, no dwadzieścia dziewięć centymetrów to nie jest potwór pod żadnym pozorem, ale na taki kijek absolutna rewelacja. Tu przy łodzi wyglądało to tak, jakby on stał już w zielsku. Nie mogłem go ruszyć, dosłownie sama masa. Rewelacyjny hol i wspaniała wisienka na torcie. Szkoda, że przez większość dnia to słońce jednak było za chmurami. Te brania wtedy były naprawdę, naprawdę kiepskie. Teraz to słoneczko wyszło, ale dosłownie za pół godziny ma przyjść burza, także mam niewiele czasu. Nie boję się co prawda już deszczu, jeżeli chodzi o slip, bo jest nowy samochód, ale burza na wodzie to nigdy nic dobrego. No a do tego, jak się znowu zachmurzy, to pewnie znowu te brania znikną. Także <laughs> korzystam póki mogę, jeszcze kilkanaście minut tutaj, jeszcze parę minut w jednym miejscu i po prostu powolutku będę uciekał. Ale jak interesuje Was taki content, jak interesuje Was łowienie na tak delikatny sprzęt, dajcie koniecznie znać w komentarzu. Bardzo chętnie tu wrócę i nakręcę dla Was kolejny taki odcinek. Ależ fajnie. Ależ fajnie. Ja naprawdę powinienem już wracać. Powinienem być już tam na zakręcie, żeby się wyrobić przed tą burzą. Ale myślę, że każdy z Was doskonale zna to uczucie, kiedy żona marudzi, że macie wracać do domu, kiedy szef woła do pracy, albo właśnie kiedy straszy burza, a wy nie możecie się powstrzymać. Jeszcze parę rzutów musicie zrobić. Ja właśnie w tym momencie dokładnie tak się czuję i naprawdę powinienem już wracać, ale jeszcze chociaż kilka rzutów, jeszcze chociaż kilka minut. Muszę, po prostu muszę.
Siedzi. No i taki niegłupi będzie. Tak jest. Nie jakiś wielki. O, ale przyzwoity. Siedzi. I to ładna rybka. Uuu. Jak ja mam wrócić do domu? Jak ja mam wrócić do domu, jak tak biorą ryby? Zobaczcie, jak ten kijek się ugina. <laughs> To będzie kolejny bardzo fajny okoń. O, szmuruje. Tylko nie spadnij, tylko nie spadnij. To może być największa ryba dzisiaj. To może być największa ryba. Tak jest, tak jest. Piękny okoń. Dawaj, podbierak. Piękny okoń. Jest w podbieraku. <laughs> Chudziutki, ale długi. To już jest ponad trzydzieści centów. Ach. Momentalnie tylko ruszyła obrotówka i bam, piękne uderzenie. Tam widać sporą uklejkę, którą wypluł najprawdopodobniej podczas holu. Także są na żerowaniu, ukleja się spławia. O, jeszcze chociaż kilka, jeszcze chociaż parę brań. Dlaczego nie było takiej pogody przez cały dzień? Chyba musimy ten odcinek powtórzyć. O, ale branie. Nie jest to duża ryba, ale <laughs> branie rewelacja. Opa. Dobra, ale naprawdę ostatnie dwie rybki i uciekam. Powtórzył i siedzi. Nie za duży, ale też koło wymiaru. O, wariat. Wariat. Idealnie. Przestały brać. Nie będzie tego ostatniego okonka, ale zdecydowanie lepiej wraca się do domu, kiedy ewidentnie ryby zniknęły. Pewnie jakbym się tam przestawił kawałek, to bym jeszcze połapał, ale <clears throat> dość kombinowania, dość przedłużania, dość łowienia. Jeszcze tylko szybkie mierzenie. Czy będzie trzydziestaczek? W zasadzie identyczna ryba jak poprzednia, dwadzieścia dziewięć centymetrów. Ale to już naprawdę fajny okonek. Uciekaj, wariacie. Dzięki wielkie.
Oh. I na koniec dosłownie dwa słowa. Spodziewałem się, a może bardziej liczyłem na to, że ta moja średnia rozmiarowa będzie nieco większa, że tej średniej, fajnej, filmowej ryby będzie troszkę więcej, no ale w momencie, kiedy to słońce zaszło w ciągu dnia na ponad trzy godziny, drobnica się rozeszła, okonie się rozeszły i była totalna dubanina. I tak na dobrą sprawę trafiłem rano fajne ryby, kiedy to słońce było najmocniejsze, potem była przerwa i pod koniec, kiedy już musiałem się zbierać, znowu wyszło słoneczko i znów trafiłem bardzo fajne okonie. Oczywiście nie potwory, ale na takim sprzęcie rewelacja absolutna. Każdemu z Was życzę, żebyście na taki sprzęt połapali chociaż takich okoni. Dzięki wielkie, ekipa, za dzisiaj. Pamiętajcie, że jak macie ochotę, żeby tego U L-a było troszkę więcej, dajcie znać w komentarzach. Połamania kija i do zobaczenia w kolejnym odcinku F W A.